Przy porannej kawce witam Cię po weekendzie, kiedy robię przegląd internetu w poniedziałek, piję sobie czarną kawkę, to generalnie widzę, jak wiele się zawsze w weekend wydarza. I mam problem, bo nie mogę wybrać jednej wiadomości, bo dzieje się tyle ciekawych rzeczy, którym chcę Ciebie zainteresować i odesłać Cię do tego, żebyś sobie przeczytał, przeczytała o tym, co się dzieje w Polsce, na świecie i co warto, żeby młody człowiek taki jak Ty, który ogląda TikToka oraz być może subskrybuje na YouTubie mój kanał, do czego Cię zachęcam, wiedział i rozważył sobie, bo to są ważne rzeczy, o których trzeba pamiętać i o których porozmawiamy sobie też we wtorek o dziewiętnastej trzydzieści na cotygodniowym politycznym live'ie. Do tego też bardzo Cię zachęcam. Moi drodzy, pierwsza rzecz, która się wydarzyła, o której chcę Ci przypomnieć, wrzucić, o czym się dowiedziałem i zrobiłem oczy jak butelki, moi drodzy. To jest też bardzo ważne. Po pierwsze, w sprawie tego ataku dronowego niesamowitą rzecz wygrzebałem i to jest coś, co można uznać za wiarygodne, bo nie Polska Agencja Prasowa w likwidacji podaje takiego fejka, ale międzynarodowe agencje typu Reuters. Moi drodzy, Białoruś, co jest bardzo ważne, naprawdę, zrobiłem oczy jak butelki. Białoruś nie tylko poinformowała Polskę o tym, że część dronów przeleci, wystrzelonych przez Rosję, przeleci przez Ukrainę, przeleci przez ich terytorium na terytorium Polski, ale co tutaj widzicie, Białoruś część dronów rosyjskich zestrzeliła. Nie, nie wiem, czy sobie uświadamiasz fenomen tego manewru, tego, co teraz słyszysz. Białoruś zestrzeliła część dronów rosyjskich lecących przez ich terytorium w kierunku Polski. To jest samo w sobie niesamowite. Niesamowite już było to, że Białoruś poinformowała Polskę o tym, że lecą te drony na nasz terytorium, że przelecą, ale drugą rzeczą, która uciekła większości, bo nie słyszałem tego w polskich mediach, jest to, że Białoruś część tych dronów, które były nad ich terytorium przez te kilka minut, kilkanaście, zestrzeliła. To pokazuje, jak wielką siłę oddziaływania mają Amerykanie na tego dyktatora Łukaszenkę. Moi drodzy, tak, bo Amerykanie bardzo mocno zabiegają o to, żeby wyciągnąć każdego sojusznika od Putina, mówiąc krótko. Potrzebujemy wsparcia, niestety również Łukaszenki. On musi się i powinien, i trzymam kciuki, żeby tak się udało, żeby odciągnąć kolejnego e, pomagiera Putinowi, moi drodzy. Tak, tak jak kwestia Iranu została rozwiązana przez Izrael, sojusznika U S A, tak samo również kwestia właśnie Łukaszenki, kwestia Białorusi musi zostać rozwiązana i U S A tupią nogami i latają tam w kółko i biorą udział w tych ćwiczeniach Zapad, nawet jako obserwatorzy zostali dopuszczeni, po to, żeby mieć pewność, że nic złego z tych ćwiczeń na Polskę się tutaj nie wydarzy, że kraje NATO nie zostaną zaatakowane. I również, moi drodzy, właśnie to jest ten efekt działań, oprócz wypuszczenia tych zakładników, więźniów politycznych, w tym kilku Polaków, co też jest zasługą Amerykanów, to zasługą Amerykanów jest to, że Białoruś sama podjęła inicjatywę komunikacyjną oraz kilka tych dronów zestrzeliła. O tym zestrzeleniu dronów przez Białoruś nad terytorium Białorusi naprawdę nie wyczytałem z polskich mediów. To jakby zostało przemilczane i troszeczkę tak zapomniane. Ważna sprawa. Pomyśl nad tym, co się dzieje w geopolityce tutaj dookoła Polski, ponieważ Amerykanie chcą wyciągnąć Białoruś z łap Putina i to mam nadzieję, mam nadzieję, trzymam kciuki, modlę się za to, żeby im się udało. Moi drodzy, druga ważna rzecz, która bardzo ubodła wszystkich, myślę, że ciebie i mnie, to jest kwestia Sławomira Nowaka. Otóż jak na pewno wiesz, na pewno słyszałeś, słyszałaś, a jak nie, to zrobisz oczy jak butelki po raz drugi. Faktem jest, że, uwaga, prokuratura, prokuratura, którą, kto rządzi dziś prokuraturą? Tusk, Bodnar i Żurek, mówiąc krótko. Ostatnim oczywiście ministrem niesprawiedliwości jest pan Waldemar Żurek, prokurator generalny. Moi drodzy, i oczywiście prokuratura krajowa, nie chcę o tym wspominać, kto tam jest dzisiaj, pan Korneluk, wcześniej pan Bilewicz, nieważne. Prokuratorem krajowym, legalnym jest pan Dariusz Barski. Zapamiętaj to sobie. Prokuratorem krajowym, legalnym jest pan Dariusz Barski. Uznał to Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy i każdy z was i ja, kto przeczytał ustawę, przepisy wprowadzające prawo o prokuraturze, a o tym, że ten artykuł ma charakter ustrojowy, a nie incydentalny, orzekł Naczelny Sąd Administracyjny. I kwestia jest zamknięta i nikt nie może tego podważać. Ziobro legalnie pana Barskiego ustanowił jako prokuratora krajowego. Cała potem machina, którą zrobił Tusk, zrobił Bodnar, była po prostu bezprawna. Dziś pan Żurek jako prokurator generalny również obsadza tam nielegalnego prokuratora krajowego. I prokuratura krajowa, moi drodzy, to jest na największe kuriozum, wystąpiła do sądu o umorzenie postępowania.
Czyli, nie wiem, naście lat prowadzimy postępowania jako Polska. Znajdujemy dowody niezaprzeczalne, cztery miliony złotych pochowane, D N A na tych banknotach, gumeczkach, czy co tam, że pan Sławomir Nowak macał te pieniążki, chował te pieniążki, a oni występują do sądu o umorzenie postępowania. Prokurator występuje do sądu o umorzenie postępowania. Moi drodzy, drodzy odbiorcy, tutaj jest jedna konkluzja. Doktryna Neumanna. Jeżeli młoda dziewczyno, młody chłopaku, nie wiesz, kim jest pan Sławomir Neumann bodajże, to wygooglaj sobie, ale jego doktryna jest taka: jeżeli będziesz w Platformie, będę cię bronił. Pi, tam przekleństwo pada, jak niepodległości. I Tusk, Bodnar, Żurek oraz wszyscy w Platformie robią dokładnie wszystko, żeby swoich oczyścić i wybronić. Tak zrobili z panem Grodzkim, kopertowym marszałkiem Senatu, i tak zrobili z panem Sławomirem Nowakiem. Wycofali, wycofali akt oskarżenia. Niesamowite. Moi drodzy, ostatnia rzecz, o której chcę ci powiedzieć, bo nie chcę się rozgadać dłużej niż te dziesięć minut, to jest niedziela i pogrzeb, i uroczystość, i koncert Charlie'ego Kirka w, w U S A po prostu. To, co się wczoraj wydarzyło, jest i było niesamowite. I musisz wiedzieć, że jest to pewna różnica właśnie tej protestanckiej strony chrześcijaństwa, że oni po prostu potrafią przekuć wielką tragedię, jaką bez wątpienia było to morderstwo, w sukces. Część katolicka zrobiłaby z tego martyrologię w stylu smutnego pogrzebu. Część protestancka chrześcijaństwa zrobiłaby z tego power, po prostu. Zrobiłaby z tego tak, no wykorzystałaby wszystko, co jest możliwe i oni to właśnie wczoraj zrobili. Ten koncert, ten, ta uroczystość, te przemówienia, ciężko to nawet w polskim języku jakoś określić, poza słowem event, tak? Ale była ta część koncertowa, modlitewna, przemówienia, nawet Donalda Trumpa, nawet innych osobistości politycznych i również żony Charlie'ego Kirka, czyli Eriki Kirk. Moi drodzy, to wszystko było wielkie, to wszystko było podniosłe, to wszystko było napełnione właśnie dumą i mocą i mam nadzieję, że widziałeś, widziałaś choć fragment tego, no właśnie, nie mam dobrego słowa, nie chcę użyć słowa eventu, ale to raczej jest zarzewie, to raczej jest coś, co e, podnosi na duchu. To event, słowo event tutaj nie pasuje. Moi drodzy, na stadionie zmieściło się sto tysięcy osób, pod stadionem było kolejne dwieście tysięcy osób. To jest coś, co rozlewa się dziś po Ameryce i śmierć Charlie'ego Kirka nie zostanie zapomniana, ale przerodzi się w jeszcze większy ruch, jeszcze większe przebudzenie, jeszcze większe poparcie dla prawej strony, bo nawet ty, młoda osobo, chłopaku, dziewczyno, kto tego słuchasz teraz, musisz wiedzieć, że dla ciebie bezpieczniej jest żyć w świecie prawicy niż w świecie szaleństwa lewicowego. Bo prawica będzie się z tobą nie zgadzać, ale nigdy nie powinna cię zaatakować. Tutaj mała gwiazdka, bo o szurach Grzegorza Brauna nagrałem piętnaście już filmików i to jest coś, czego na prawej stronie nie chcemy, mówiąc krótko. Frakcja Grzegorza Brauna powinna odciąć się od prawicy, bo nie jest prawicą, tylko są oszołomami o bardzo podobnym stylu prowadzenia swojej działalności jak lewicowe ci, którzy tam strzelają i biją i niszczą. To jest dokładnie to samo, tylko z przeciwnym wektorem. Pięć filmików czy siedem już nagrałem, już nawet nie liczę tego. Nie popieram Grzegorza Brauna, jestem jego gorącym przeciwnikiem. Oraz wszystkich, którzy popierają Grzegorza Brauna, to proszę, żeby tam odklikali obserwacje na moim profilu. Absolutnie nie potrzebuję nikogo, kto tłumaczy przemoc w kierunku właśnie różnicy poglądów. Nie. I teraz wracając do brzegu, młoda dziewczyno, młody chłopaku, prawica będzie się z tobą nie zgadzać, ale prawica będzie chciała z tobą rozmawiać. Prawica nie będzie ci zakazywać. Prawica nie będzie cię tłamsić w twojej wolności. Będzie dążyć do tego, żebyś w sposób świadomy, świadoma podejmowała decyzję. Oczywiście, że prawica jest religijna, prawica jest chrześcijańska, prawica będzie tłumaczyć ci, że jest Bóg i wola Boża, bo religia jest fundamentem jakby zakorzenienia prawicy. Czy to protestanckiej, czy katolickiej, czy prawosławnej nawet. O prawosławiu muszę wam powiedzieć, że wiem najmniej, więc nie chciałbym się tutaj wypowiadać. Sam jestem protestantem, ale też mam bardzo dużo znajomych w kościele rzymskokatolickim, czyli w tym, który ma większość w dzisiejszej Polsce. Moi drodzy, prawica, tak jak Charlie Kirk, będzie z tobą rozmawiać. I ja również na live'ach zapraszam każdego, nawet tych, którzy mają inne od moich poglądy. Robiłem tak miesiąc temu, pół roku temu, rok temu i ktoś, kto mnie zna od wielu lat, wie, że robię tak zawsze. Czyli zapraszam ciebie do rozmowy. Zanim powstał TikTok, <laughs> zanim powstał Facebook, kiedy były grupy mailingowe na Yahoo, nie wiem, czy znacie taki serwer, to ja również już tam byłem. Moi drodzy, dobrego tygodnia wam życzę. Te trzy wiadomości bardzo proszę, poczytajcie sobie. Poczytajcie sobie o Białorusi, poczytajcie sobie o Sławomirze Nowaku, poczytajcie sobie o Charlie Kirku, o tym, co się zdarzyło wczoraj właśnie w U S A, o tym wielkim poruszeniu, o tym wielkim powerze, tym wielkim zapale, tym, co przekuwa tragedię w zwycięstwo. Śmierć Czarnego Kirka poruszy dziesiątki tysięcy osób, które zobaczą lewicę i będą musiały, chciały wybrać. Mam nadzieję, że wybiorą Boga, wybiorą Jezusa, wybiorą prawicową stronę świata. Trzymajcie się, do zobaczenia już jutro. Cześć.